W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Tajemnica Szczęścia. Pierwsza modlitwa. O Jezu Chryste, słodkości odwieczna wszystkich obejmujących Cię miłością, radości przewyższająca wszelkie szczęście i oczekiwanie, prawdziwe zbawienie i nadzieję każdego grzesznika. Ty, który objawiłeś, że największym Twoim zadowoleniem jest być między ludźmi, także z miłości dla nich po upływie zapowiedzianych czasów przyjąłeś naturę ludzką, wspomnij sobie, o Jezu, wszystkie cierpienia zniesione od chwili poczęcia, a zwłaszcza w czasie swojej świętej męki, jak to przewidziała odwieczna myśl Boża i jak zdecydowała wola Najwyższego. Wspomnij sobie, Panie, że urządzając wieczerzę eucharystyczną wraz z uczniami po umyciu nóg dałeś swoje najświętsze ciało i drogocenną krew, a udzielając pociechy z właściwą sobie dobrocią, przepowiedziałeś bliską swoją mękę. Wspomnij na smutek i gorycz, które w udręczonej duszy odczułeś, wyznając wobec najbliższego otoczenia: Smutna jest dusza moja aż do śmierci. Wspomnij wszystkie obawy, niepokoje i boleści, które Twoje delikatne ciało znosiło przed ukrzyżowaniem, kiedy po odprawieniu po raz trzeci modlitwy, oblewając się krwawym potem, zostałeś zdradzony przez swojego ucznia Judasza, aresztowany przez wybrany naród, oskarżony przez fałszywych świadków, niesprawiedliwie sądzony przez trzech sędziów tuż przed uroczystym świętem Wielkanocy, czyli Paschy. Wspomnij, że przywiązano cię do słupa i rozdarto ciało biczami, że byłeś obnażony z własnych szat i odziany w inny strój na pośmiewisko, że cię ukronowano cierniami, do ręki włożono trzcinę, zasłonięto oczy i twarz, cię policzkowano i obrzucono obelgami. Na pamiątkę tych wszystkich zniewag i boleści, które wycierpiałeś w okresie poprzedzającym mękę krzyża, daj mi przed nadejściem śmierci przeżyć prawdziwą skruchę serca, szczerą i całkowitą spowiedź, odprawić godne zadośćuczynienie i otrzymać odpuszczenie wszystkich grzechów. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Jezu, miłości moja, bądź uwielbiony i zmiłuj się nade mną. Druga modlitwa. O Jezu, prawdziwa wolności aniołów, raju niezmąconego szczęścia, wspomnij sobie na odrazę i smutek, który odczułeś, kiedy nieprzyjaciele toczyli cię jak wściekłe lwy i tysiącami zniewag, policzkowaniem, kaleczeniem i innymi wymyślnymi udrękami prześcigali się w zdawaniu cierpień. Ze względu na te tortury i z tych obelżywości, błagam Cię, boski Zbawicielu, wyzwól mnie z więzów wszystkich nieprzyjaciół, widzialnych i niewidzialnych, a roztaczając błogosławioną opiekę, prowadź drogą doskonałości do zbawienia wiecznego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jak w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Jezu, miłości moja, bądź wielbiony i zmiłuj się nade mną. Trzecia modlitwa. O Jezu, Stworzycielu nieba i ziemi, którego żadna rzecz nie może ograniczyć ani objąć, Ty, który ogarniasz i zespalasz wszystko swoją potęgą, wspomnij sobie na gorzką boleść, którą odczuwałeś, kiedy kaci, przywiązując Twoje święte ręce i nogi do krzyża, przeszyli je na wylot grubymi stępionymi gwoździami. Rozciągając Cię z niesłychanym okrucieństwem na krzyżu, w niesycie Twych cierpień miotali obelgami na wszystkie strony i dając upust swojej wściekłości, powiększali Twoje rany przez zadawanie dodatkowych katuszy. Ze względu na ogrom cierpień, których doświadczyłeś podczas ukrzyżowania, daj mi Twoją świętą bojaźń i Twoją prawdziwą miłość. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz w godzinę śmierci naszej. Amen. Jezu, miłości moja, bądź wielbiony i zmiłuj się nade mną. Czwarta modlitwa. O Jezu, lekarzu niebieski, wzniesiony na krzyżu, by nasze rany uleczyć Twoimi, wspomnij na obicia i złamania, jakie doznałeś w swoich członkach, także każdy z nich został w jakiś sposób naruszony. Od stóp do głów nie znaleziono miejsca na Twoim ciele, które nie było pokryte raną. W takim stanie poniżenia, zapominając o własnych cierpieniach, nie przestawałeś modlić się do Ojca za nieprzyjaciół słowami: Ojcze, odpuść im, bo nie wiedzą, co czynią. Na moc tego bezgranicznego miłosierdzia i na pamiątkę owej boleści spraw, że pamięć Twojej gorzkiej męce przywiodła nas do doskonałej skruchy i przyniosła odpuszczenie wszystkich popełnionych grzechów. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Jezu, miłości moja, bądź wielbiony i zmiłuj się nade mną. Piąta modlitwa. O Jezu, zwierciadło odwiecznego blasku, wspomnij na smutek, którego doznałeś, kiedy w świetle boskiego poznania Rozważając nad przeznaczeniem tych, którzy mieli być odkupieni dzięki zasługom Twojej świętej męki, widziałeś zarazem wielkie tłumy skazanych, którzy szli na potępienie z powodu rozlicznych grzechów. Żal Ci było tych nieszczęśliwych ludzi, zgubionych i zrozpaczonych. Przez to bezgraniczne współczucie i miłosierdzie, a zwłaszcza przez wzruszającą dobroć okazaną skruszonemu łotrowi, współukrzyżowanemu na Golgocie, kiedy mu powiedziałeś: dziś ze mną będziesz w raju. Błagam Cię, o słodki Jezu, okaż miłosierdzie mi grzesznej w godzinę śmierci. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Jezu, miłości moja, bądź wielbiony i zmiłuj się nade mną. Szósta modlitwa. O Jezu, łaskawy i upragniony Królu, wspomnij na boleść, którą odczułeś, kiedy nagi jak nędzarz, przykuty do krzyża, zostałeś na tym drzewie hańby wyśmiany i wzgardzony. Wszyscy twoi krewni i przyjaciele opuścili cię z wyjątkiem ukochanej matki, która stała wiernie przy tobie podczas konania. Ty zaś poleciłeś ją swojemu wiernemu uczniowi, mówiąc do Najświętszej Maryi Panny: niewiasto, oto syn twój, i do świętego Jana, oto matka twoja. Błagam cię, o mój Zbawicielu, przez miecz boleści, który ongiś przeszył duszę Twojej najboleśniejszej matki, współuczuj ze mną we wszystkich moich trapieniach i doświadczeniach, zarówno cielesnych, jak i duchowych, aby mnie wszystkie przezwyciężyła w życiu, a zwłaszcza w ostatniej godzinie przed nadejściem śmierci. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Jezu, miłości moja, bądź wielbiony i zmiłuj się nade mną. Siódma modlitwa. O Jezu, źródło niewyczerpanej litości, które z głęboką miłością powiedziałeś na krzyżu tęsknotę pragnień. Było to pragnienie zbawienia rodzaju ludzkiego. Proszę Cię, o mój Odkupicielu, rozpal pragnienia naszych serc, byśmy wytrwale we wszystkich podejmowanych czynnościach dążyli do doskonałości. Wygaś w nas całkowicie pożądliwość ciała i żądze światowe. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Jezu, miłości moja, bądź wielbiony i zmiłuj się nade mną.
Ósma modlitwa. O Jezu, słodyczy serc, niepojęta dobroci, przez gorzką żółć i ocet, który skosztowałeś na krzyżu z miłości ku nam, spraw, byśmy godnie przyjmowali Twoje ciało i Twoją bezcenną krew, lekarstwo i pociechę naszych dusz w czasie ziemskiego pielgrzymowania i w godzinie śmierci. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Jezu, miłości moja, bądź wielbiony i zmiłuj się nade mną. Dziewiąta modlitwa. O Jezu, cnoto królewska, radości ducha, wspomnij na boleść, którą znosiłeś, kiedy zatopiony w smutku z powodu zbliżającej śmierci, znieważony, wykpiony przez wybrany naród, opuszczony przez Ojca Twego wołałeś głośno: Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? Zaklinam Cię, mój Zbawicielu, przez doznaną trwogę, abyś mnie nie opuścił podczas cierpienia i trwogi, jakie wywołuje zbliżająca się śmierć, sąd Boży. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Jezu, miłości moja, bądź uwielbiony i zmiłuj się nade mną. Dziesiąta modlitwa. O Jezu, który jesteś początkiem i końcem wszystkich rzeczy, życiem i szczytem cnót. Wspomnij sobie, że ze względu na mnie zostałeś pogrążony w niezmierzonych boleściach. Przez ten bezmiar cierpień spowodowany okrutnymi ranami, które zadały grzechy świata, naucz mnie zachować z prawdziwą miłością Twoje przykazania, bo one dla tych, którzy Cię kochają, są łatwą i jedyną drogą do zbawienia. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Jezu, miłości moja, bądź wielbiony i zmiłuj się nade mną. 11. modlitwa. O Jezu, niezgłębione źródło miłosierdzia, błagam Cię z uwagi na pamięć o Twoich ranach, których dojmujący ból doszedł do szpiku kości, wypełnił wszystkie wnętrzności, wyrwij mnie nędzną z grzechów i ukryj w głębi tych ran przed zagniewanym obliczem sprawiedliwości, aż minie Twe oburzenie i słuszny gniew. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego Daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Jezu, miłości moja, bądź wielbiony i zmiłuj się nade mną. 12. modlitwa. O Jezu, zwierciadło prawdy, miłości zwieńczająca wszystkie siły ducha, znaku jedności, rozdarty i umęczony obfitym upływem godnej wielbienia krwi, wspomnij na niezliczone rany, które okryły Cię od stóp do głów. O niezmierna i totalna boleści, którą znosiłeś w swym dziewiczym ciele z miłości ku nam. Jezu Chryste, co mogłeś nadto dla mnie uczynić? Czego jeszcze nie dokonałeś? Zaklinam Cię, mój Zbawicielu, wszystkie swoje rany znacz drogocenną krwią w moim sercu, a mogła w niej błyskawicznie czytać boleść i miłość Twoją. Spraw, aby przez moje przydgnięcie Twojej męki znaczył się w mojej duszy owoc Twych cierpień. Niech Twoja miłość wzrasta w niej codziennie do czasu, aż stanę przed Tobą, skarbie wszystkich dóbr i wszystkich radości. O słodki Jezu, daj mi w życiu wiecznym to, co Cię błagam. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Jezu, miłości moja, bądź wielbiony i zmiłuj się nade mną. 13. modlitwa. O Jezu, odwieczna potęgo, Królu nieśmiertelny i niezwyciężony, wspomnij na boleść, którą znosiłeś, kiedy opuściły Cię wszystkie siły, zarówno ciała, jak i ducha, kiedy skłaniając głowę oświadczyłeś, wykonało się. Błagam Cię, Panie Jezu, przez zupełne wyczerpanie i przygniatający niepokój, jakich doznałeś przed dopełnieniem dzieła odkupienia, zmiłuj się nade mną w ostatniej godzinie życia, kiedy dusza moja będzie w udręce, a serce pełne trwogi. W Tobie ufność pokładam. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Jezu, miłości moja, bądź wielbiony i zmiłuj się nade mną. 14. modlitwa. O Jezu, jedyny Synu Ojca, blasku i wyrazie Jego istoty, wspomnij na serdeczne i pokorne polecenie się Ojcu w ównej powiedzi. Ojcze, w ręce Twoje oddaję ducha mego. I wtedy skonałeś. Ale choć całe ciało kaleczałe i zbroczone krwią, oddając ostatnie tchnienie przestało żyć, Twa boska moc otworzyła źródło miłosierdzia i wylała zdroje łask odkupieńczych dla ludzkości. Przez tę drogocenną śmierć i wszystkie jej okoliczności błagam Cię, Królu Świętych, wzmocnij mnie i pomóż w walce przeciw szatanowi ciału i krwi, ażebym umarła dla świata, a żyła tylko Tobą dla Ciebie.
Proszę gorąco, przyjmij w godzinę śmierci moją pielgrzymą wygnańczą duszę bram wieczności. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Jezu, miłości moja, bądź wielbiony i zmiłuj się nade mną. 15. modlitwa. O Jezu, usymbolizowany w życiodajnej rajskiej winorośli, wspomina obficie broczącą krew, która popłynęła hojnie z Twego ciała jak wino, z dojrzały gron w tłoczni. Przebity włócznią żołnierza, wylałeś wszystką krew i wodę do ostatniej kropli. Wisząc wysoko na krzyżu z opadłą najświętszą głową, stałeś się jak pęk zeschniętej miry, bezwładny, odrętwiały, bez śladu życia na zewnątrz i we wnętrzu ciała, aż do szpiku kości. Przez gorzką mękę i przez wylaną drogocenną krew błagam Cię, o słodki Jezu, zrań moje serce łaską, żeby łzy pokuty i miłość stały się dla mnie dniem i nocą tak potrzebne jak chleb powszedni. Nawróć mi całkowicie do siebie, aby me serce utworzyło dla Ciebie stałe mieszkanie, aby moja mowa była Ci miła, a koniec życia uwieńczony nadzieją spotkania się z Tobą w raju, gdzie mogłabym Cię chwalić i błogosławić na wieki wraz ze wszystkimi świętymi. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Jezu, miłości moja, bądź wielbiony i zmiłuj się nade mną. W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen.